Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wraz z Wojtkiem, z którym dawno się nie widziałem, lecimy do Cezarego z kanału wędkarstwo kropka p l. Ogólnie ja jestem chory od już dłuższego czasu, przed świętami się rozchorowałem i dalej niestety mnie trzyma. Głos zaczyna być lektorski, także nie jest dobrze. Ale słuchajcie, przyszedł czas na ryby. Celem dzisiejszej wyprawy jest złowienie klenia na spławik. Próbę takiego łowienia już robiłem rok temu, niestety nie udało mi się, ale wtedy miałem bardzo małą wiedzę, jeżeli o to chodzi. Dzisiaj jedziemy, jak już wspominałem, do Cezarego, któremu będzie towarzyszył Konrad, trzykrotny mistrz spławika, więc chłopaki na pewno pomogą nam zwiększyć szanse złowienia tego potwora. Do Cezarego niestety mamy naprawdę trochę drogi, niecałe dwieście kilometrów, dlatego dzisiaj wraz z chłopakami z Blackout Warszawa zajmiemy się moją kijanką, czyli moim karpiowozem, a dokładniej to chłopaki się zajmą, bo ja się na tym nie znam. Auto mam od maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Sporo ono przeszło. O dziwo przeżyła mój sezon wędkarski, więc teraz, skoro mamy dwudziesty trzeci rok, przydałoby się ją odnowić, tak żeby dała radę cały jeszcze nowy sezon ze mną przetrwać, a nie będzie to łatwe, więc oddaję moje auto w ręce chłopaków z Blackout Warszawa i oni właśnie zadbają o to auto. Będzie robiona polerka lakieru, detailing wnętrza, przyciemnianie szyb tylnych i chłopaki wybiją mi jeszcze bakterie wewnątrz auta. Jak możecie zobaczyć, no auto sporo przeszło, nie jest najczystsze, ja też nie miałem czasu zbytnio dbać o to auto jakoś mega bardzo. Czas, słuchajcie, oddać furę w dobre ręce. O stary. O chłopie. To jest moje auto? <laughs> Nie gadaj. O ja cię kręcę. Jak widzicie, auto przeszło profesjonalne czyszczenie i wszystkie inne zabiegi, o których mówiłem wcześniej. Chłopaki zrobili naprawdę dobrą robotę. Pod koniec filmu będzie konkurs wraz z chłopakami, a teraz czas ruszyć nad wodę.
It's not a game, it's a rich thing.
Chłopaki już tam łowią, a my dopiero idziemy. Co, zmarzłeś? No jest troszkę zimno w ręce. To fakt. Pożyczyłem wędkę od Cezarego. Poszukował mi. I próbujemy. Spławik na rzece. Dzisiaj uczymy się łowić spławikiem na rzece. Różnymi metodami. Na razie przepływanka. Zobaczymy, czy uda mi się coś złowić. Przemierzyłem sporo kilometrów, żeby przyjechać tutaj do Cezarego. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że chociaż jedną rybę uda mi się wyciągnąć. Idzie ryba? O, idzie ryba. Co, klenik?
Kleni, kleni.
Duży pysk. Jest ryba. Nice. Gratulacje. U nas taki to już duży. <laughs> Jak tam, szefie?
Próbuję spuścić tą przynętę, a ta, ten spławik leci, nie wiem, gdzieś na drugi koniec rzeki.
No to to chodzi właśnie w tej metodzie.
No ale
Co?
wtedy nie.
Co wtedy nie?
Wtedy nie ma ryby.
Ech. Ryba jest? U. Ładny.
Trzy gatunki są. Pięknie.
O, ładny.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Bardzo fajny. No.
trzydzieści? trzydzieści siedem będzie miał.
To się nie w komp.
Plum poszła.
Poszło.
Panie.
Ja.
Nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje.
Jeszcze pięć dziesięć minut i jedziemy tam.
Teraz ja z Cezarem, słuchajcie, łowimy na spławiki, ale spławiki mamy w jednym miejscu, nie, nie bawimy się w przepływankę już. I tak próbujemy dorwać jakąś rybę, a Wojtek na grunt.
W końcu to, to na co polujemy.
Wojtka ryba.
No to polujemy. Powoli, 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 powoli.
Możesz mi zanieść moją kamerę?
No, no, no.
Będzie kleni.
Jest.
Jest, kleniu Wojtka. Dawaj, to ci nagram z nim.
Udało się.
Jest klenik, gratulacje.
Elegancko. Życiówka Wojtka. Pięknie.
Życióweczka klenia. Jako pierwsza ryba z tej rzeki. Co to jest za rzeka?
Krzna.
Krzna.
Krzna. Elegancki, panie.
Pięknie.
Poszła. <laughs> Zaczep miałem, myślałem, że ryba. Wydaje mi się, że było branie. Ale mi się tak splątało, że to hit. Dobra, dzięki wielkie za łowienie.
Nie ma za co.
Widzimy się niedługo.
Wpadaj na węgorze, także będzie fajnie. Myślę, że jeszcze na krztę wpadniemy, to myślę, że jeszcze coś się uda połowić, ale dopiero wtedy, jak już będą naprawdę intensywnie żerować.
Dobra.
Wtedy
My jesteśmy umówieni.
Dobra, trzymamy.
Trzymamy. Na tej wyprawie niestety nie było mi dane złowić żadnej dużej ryby. Miałem kilka brań, ale niestety żadnego konkretnego. Na szczęście Wojtkowi udało się coś złowić, więc nie wróciliśmy bez ryby. To była moja druga próba złowienia klenia na spławik. Cezary sporo nas nauczył, więc myślę, że za trzecim razem już uda mi się dorwać tą rybę. Teraz słuchajcie, przejdziemy sobie do konkursu. Już Wam dokładniej mówię, o co chodzi. A mianowicie wraz z chłopakami z Blackout Warszawa robimy dla Was konkurs, w którym każdy z Was jest wygranym. A mianowicie, jeżeli powołacie się na mnie, to macie dziesięć procent zniżki na usługi u chłopaków, plus jedna osoba z Was może wygrać detailing wnętrza, czyli czyszczenie. Co trzeba zrobić, żeby wygrać taki detailing wnętrza? Już Wam mówię. Trzeba subskrybować kanał, także zapraszam do subskrypcji tam na dole. Obserwacja Instagrama Blackout Warszawa, link macie w opisie, tak jak wszystkie wymagania, także sprawdzajcie. Również obserwacja mojego Instagrama, łapka w górę pod filmem i komentarz, biorę udział i wasza nazwa Instagrama. Wszystkie zasady są w opisie. Wbijajcie jeszcze na kanały do chłopaków, z którymi dzisiaj łowiłem, do Wojtka i do Cezarego. A ja już się z wami żegnam, muszę teraz wyzdrowieć i niedługo widzimy się w kolejnym materiale. Miejmy nadzieję, że z nadwody. Siemano.